Hej wszystkim, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj robimy zadania z Ranią, tam z kontynuacją tych wyborów, bo fajnie by było to skończyć, skoro w środę mają być nowe zadania związane z nimi, więc pewnie do tych zadań musimy mieć skończone to, także chcę po prostu zrobić maksimum dzisiaj i jeśli dzisiaj nie będzie to koniec, to nie wiem, może postaram się nagrać na poniedziałek odcinek, żeby po prostu do środy to ogarnąć. No ale co, no myślę, że chyba już nie przedłużam i zaczynamy robić te zadania. Właśnie kartkowałam księgi mojego dziadka i wygląda na to, że często współpracował z jakimś Steve'em. Nie ma nazwiska. Steve'ów jest na pęczki. To pewnie płonna nadzieja, ale być może znasz jakichś rolników o takim imieniu. Tak? Super. Być może pogadasz z nim o moim problemie z wronami i żniwnych zagwozdkach. Zgodnie z zapisami w księdze dziadka, ostatni raz zlecał naprawdę komuś o nazwisku... Naprawę komuś o nazwisku Big Bonnie? Bonnie? Taki ktoś chyba nie istnieje. Jak mielibyśmy go odnaleźć? Co to, znasz ją? Wspaniale! To może poproś, żeby tu wpadła, kiedy znajdzie trochę czasu. Gdy tu pierwszy raz przyjechałam, mały Andy pojawił się z kurczakiem. Mówił, że to taki podarunek na przywitanie, bez żadnych zobowiązań, ale gdybym potrzebowała więcej zwierząt, to mam się do niego zwrócić. A czym byłoby gospodarstwo bez zwierząt, prawda? Zamówiłam komplet trzody, nazwał go kolekcją starego McDonalda. Połowa zwierząt przybyła na miejsce, ale krów ani widu, ani słychu. Mogłabyś poszukać tego nicponia Andy'ego i sprawdzić, co się stało? Oczywiście. Zastanawiam się, gdzie możemy jechać na początku. Gdzie będzie najlepiej pojechać. Ale... Może do Steve'a, bo to chyba pójdzie najszybciej z nim. I w sumie od razu tam też jest Big Bonnie od razu. Dwa razy od razu powiedziałam. Nie wiem, dzisiaj jakoś totalnie nie myślę, więc przepraszam was, jak będę jakieś dziwne rzeczy mówiła. Dobra. Ale jakoś szybko, znaczy wolno jedziemy. Dobra, no to idziemy najpierw do Steve'a, potem pójdziemy do Big Bonnie, zobaczymy co będą chcieli, żebyśmy zrobili. Hej Aurora, dawno się nie widzieliśmy. Co mogę dla ciebie zrobić? Kirsty Griswold? To krewna Birka Griswolda? Tak? Długo się znaliśmy z Birkiem. Był dla mnie jak mentor, gdy zakładałem swoją firmę. Farmę. Firmę. Z przyjemnością odwdzięczę się za tamtą przysługę, pomagając jego wnuczce. Na początku to chyba przydałby się jej strach na wrony. Chodzi o to, że teraz nie tak łatwo odstraszyć te ptaszyska. Parę kijków i szmat nie wystarczy, żeby je przepłoszyć. Trzeba się bardziej postarać.
Wiem, co trzeba zrobić. Pamiętam, że w mieście przy sklepie Daxtona jest kosz ze starymi halloweenowymi kostiumami. Weź jeden z nich. Koło szopy znajdziesz stare grabie, które posłużą za kij. Jak już tam będziesz, to weź też trochę siana ze stajni. Gdy będziesz miała już wszystko, wróć do mnie. Dobra, to idziemy zbierać rzeczy na strach na wróble. Stracha na wróble? Okej, tam jeszcze po jedną rzecz musimy jechać. Po te jakieś rzeczy halloweenowe. A nie, to gdzie to będzie? A w sumie ja myślę, że od razu możemy sobie do Big Bonnie pojechać. Zależy, co ona będzie chciała, żebyśmy zrobili. Na rozżarzone żarna? To znowu ty. Co się tym razem wydarzyło, Aurora? Znowu czas za szybko mija? Muszę tylko wziąć sieć. Co to? Ktoś potrzebuje fachowej pomocy mechanika u Birka? Uwielbiam tę starą farmę. Gdy zamykam oczy i wyobrażam sobie gospodarstwo, to właśnie tak wygląda. Bez obrazy dla Steve'a, ale Birk Griswold naprawdę stworzył farmę jak z obrazka. Jeśli jego wnuczka potrzebuje pomocy w sprawie maszyn, może liczyć na Big Bonnie. Tylko wezmę szybko narzędzia i zaraz ruszam do Kirsty. Chwila, nie ma ich. To naprawdę kij w szprychy mojego planu. Mówię w przenośni, metaforycznie. Plany nie mają szprych. Jak mogłam być taka niemądra i zostawić cały ten niebezpieczny sprzęt w miasteczku? Jeśli radny się dowie, wywiezie mnie stąd na taczce. Właściwie to w podobny sposób się tu dostałam. W każdym razie musimy znaleźć te narzędzia, zanim Srebrna Polana popadnie w ruinę i zarośnie chwastem. Aha. No, czyli musimy pojechać w milion różnych miejsc i po prostu szukać jej narzędzi. Nie, wydaje mi się, że tam ich nie będzie. O, czy to są te narzędzia? A, dobra, to dopiero jedno. Ale okej, ważne, że mamy 1/3 z tego. Ale to dobrze nawet, że to widać tak fizycznie, że to tu jest. O, tu jest jakaś druga rzecz. A może to tam w fontannie będzie coś? No to jest coś? O tak, jest. A nie, jest gwiazdka. Gwiazdek nie zbieramy. Aha. Dobra, no to najpierw pojedziemy tam do tego krawca. Weźmiemy te rzeczy na tego stracha na wrony.
I później poszukamy jeszcze w tych pozostałych miejscach. Najgorzej chyba będzie z Andym, bo mam takie jakieś uczucie, że u niego będziemy szukać tych krów. Też pytanie, ile tych krów jest do znalezienia. Mam nadzieję, że nie za dużo, bo naprawdę mam takie przeczucie, że trzeba będzie ich szukać wszystkich. Nic. To pewnie będzie to w miejscu, w którym mówiłam, że tego nie będzie. A to? To nawet nie wiem, gdzie jest to jedno. A dobra, pojedziemy tu. Tu za tym domem? Tak, dobra, tutaj. Aha, no. Mogłam się spodziewać, że to będzie w tym ostatnim miejscu, do którego akurat nie pojechałam. Ale gdzie to jest w ogóle? Ja totalnie... A chyba, że to będzie w środku zegara. Tak? Star Stable, ale wy lubicie utrudniać. No wydaje mi się, że tak, że to będzie w środku. No i co? No, wiedziałam. No w sumie zegarmistrz to musiała zostawić chociaż jedną rzecz tu. Dobra, no to pojedziemy do niej, bo ona pewnie jak już ma te narzędzia, to będzie mogła ruszać. No i pójdziemy tylko do Steve'a skleić tego stracha. Znalazła się? Och, Bogu dzięki. Jakaż to ulga. Pocałowałabym ze szczęścia kozę. A może masz ze sobą kozę, nie? No to przy innej okazji. A szkoda, bo mogłam sobie do torby wziąć kozę. Wszystko już mam. Będę u Kirsty za dwa machnięcia ogonem jagnięcia. To półtora machnięcia wyrośniętej owcy w systemie metrycznym. Droga do gospodarstwa Birka jest trochę długa. Możliwe, a nawet nieuniknione, że pogubię te narzędzia po drodze. Lepiej ty je zawieź. Wtedy nie będę miała czego zgubić. Najwyżej siebie. Powiedz Kirsty, że już niedługo się zjawię, żeby naprawić jej maszynę. Dobra. Czyli mamy te jej narzędzia, tak. Co to jest? Czemu tu siano jest niebieskie? Steve, o co ci chodzi? Czemu masz takie dziwne rzeczy tu? No ale dobra, ja nie pytam. Nie pytam, Steve, a może te konie są takie fajne tutaj, bo on im daje niebieskie siano. Kto wie. Doskonale, a teraz patrz uważnie. Uklepać tu, przyklepać tam i jeszcze kilka garści słomy. Strach, że aż strach. Wszystkie wrony osiwieją z wrażenia.
Zabierz stracha na wrony z powrotem do Kirsty i powiedz jej, że wkrótce się tam zjawię, żeby jej pomóc. I mamy go ze sobą? O, wow. Chociaż chyba lepiej jakbyśmy go wieźli na koniu. To by śmieszniej wyglądało. I gdzie mamy jeszcze jechać? To chyba najbliżej będzie pojechać do Jodłowego Gaju i tam po prostu zjechać na dół do Andy'ego. Jestem ciekawa, ile nam dzisiaj zajmie ten odcinek, tak szczerze. Bo na pewno dzisiaj tego nie skończymy. Więc no wydaje mi się, że po prostu tak wyjątkowo zrobię odcinek więcej przed środą. Postaram się po prostu w weekend jakoś nagrać go, żeby no po prostu, żeby na środę mieć już ogarnięte to, no bo na 200% muszą być te zadania z nimi, z tymi wyborami skończone, żeby robić coś z nimi dalej. Chyba że się mylę, no ale to i tak po prostu mam teraz motywację, nawet jeśli mówię źle, no to i tak jestem zmotywowana, żeby to zrobić, żeby nie nagrywać aktualizacji na moim głównym koncie, tylko na tym. Tak w ogóle mamy blisko do tego 19 poziomu, a nawet nie robię żadnych głównych zadań i no trochę wolno nam to schodzi. Aurora, co cię sprowadza w te strony? Krowy jeszcze nie dotarły do Kirsty? O rany. Jak widzisz, mam od ręki mnóstwo kurczaków i owiec, ale w przypadku krów muszę składać specjalne zamówienia. Krowy dla Kirsty trochę się opóźniły, ale powinny już tam być. Ech, co jest z tymi krowami? Wysłałem je z mapą i całym wyposażeniem. Musiały się zgubić. Może pomogłabyś je nakierować? Pomogłabyś, dobra. Sprawdź tunel po drodze stąd do Mistfall. Jeśli znajdziesz jakieś zabłąkane krowy, daj im kuksańca i sprowadź na właściwy szlak. I powiedz Kirsty, że wkrótce wpadnę do niej, żeby odpowiedzieć na ewentualne pytania co do nowych mieszkańców stodoły. Czyli... A dobra, mamy zaznaczone na mapie, gdzie mamy iść, bo już chciałam gadać, że nawet nie wiem, gdzie mam jechać. Ale czyli to po prostu mamy jechać do tego tunelu, jak się wjeżdża do Mistfall. Przynajmniej tak zrozumiałam z tego, co on nam powiedział. Więc mam nadzieję, że tak, tutaj ten tunel. Dobra. Ale ten koń wolno jedzie. Ja w ogóle ostatnio nie mam czasu, żeby wchodzić do Star Stable, nawet konia uporządzić. No i tak to <laughs> wygląda potem. O co to? A to się teraz pojawiło, bo za niedługo tutaj będą ci te zadania z Helgą, Gretchen i z Ginterem. To jest jedna krowa. O! Okej, czyli po prostu jedziemy takie po drodze, te krowy zbieramy. Tak? Czy nie? Nie.
Aha, dobra, czyli... A to tylko ta jedna? Nie, więcej ich jest. Oj, no ale mam nadzieję, że są w okolicy, a nie gdzieś nie wiadomo gdzie one pojechały. A ta w ogóle tyłem stoi. Dobra, chodź krowo, idziemy. Idzie? Dobra, idzie. Jeszcze sobie kota z torby wyrzucę, żeby biegał za nami. Pytanie, ile ich jeszcze jest? No nie ma A, tutaj są jakieś. To chyba już nie będziemy zawracać. Chyba już stąd będziemy je tylko zbierać. Z tego tunelu. Ty w ogóle tam chciałaś wjechać. Nie wiadomo gdzie. Chodź, krowo. Dobra, idzie za nami. Ja lubię takie zadania, gdzie te zwierzęta za nami biegają, a nie trzeba je tak takie prowadzić, bo to jest dla mnie jedna z gorszych rzeczy. Aha, tu jeszcze musimy iść. No dobra. I co, to będzie już ostatnia? Czy jeszcze gdzie indziej trzeba iść? Czemu te krowy w ogóle nie szły razem, tylko tak każda jest w ogóle w innym miejscu i się tak porozdzielały? Oby to była ostatnia. Bo jak kolejna będzie jeszcze w ogóle milion kilometrów stąd, to <laughs> chyba nie wytrzymam. I co, to wszystkie? Proszę. O, dobra, udało się. Chociaż tyle. No i co? I w sumie będziemy mieli wszystko zrobione. W sensie te trzy rzeczy ogarnięte. To zobaczymy, co jeszcze mamy tu zrobić. Aha, no i one po prostu sobie tu do niej przyjechały. No i musimy tam z nią pewnie porozmawiać. Że wszystko ogarnęliśmy. No i już się zadomowiły. Dobra. Przywiozłaś narzędzia? Może powinnam pójść z młotkiem do starego traktora i liczyć, że jakoś to będzie. Ale miałam nadzieję, że Bonnie zaoferuje bardziej fachową pomoc. Bonnie sama tu przyjedzie? Wspaniale, nie mogę się doczekać. A co to? Strach na wrony? Och, jaki słodziak. Steve jest pewien, że to je przestraszy? No, nie szkodzi spróbować. Nie zaszkodzi spróbować. Dzięki za nawiązanie kontaktu ze Steve'em. Mam nadzieję, że dużo się od niego nauczę. Krowy w końcu dotarły na miejsce. Dziękuję ci za pomoc w ich doprowadzeniu. I mówisz, że Andy mnie odwiedzi? Nie mogę się doczekać. Oj, coś się zacięło. Zakładając, że każdy, z kim rozmawiałaś, wywiąże się z obietnicy, będę mogła wreszcie, wreszcie ruszyć z pracą w gospodarstwie.
Aha, czyli to będzie chyba na tyle. Oni teraz wszyscy tu przyjechali jej pomóc. I porozmawiamy z Ranią Steve, taki dumny z siebie wysiadł z tego auta. Czy ktoś zamawiał specjalistę od żniw? Tylko pokażcie, co jest do zrobienia. Albo wytropię problem po zapachu nawozu. Niech mi klucze pordzewieją. Jak mogłam tak długo zaniedbywać sprzęt twojego dziadka? To jakiś cud, że gospodarstwo nie wyleciało w powietrze. Dzień doberek, pani Gris... A to nie było Griswold? Przepraszam za to spóźnienie z krowami. Przy następnym zamówieniu dam ci 10% rabatu. Ła, wszyscy jesteście. To wspaniale. Jakbym miała prywatną ekipę doradców rolniczych. Założę się, że jeszcze przywrócę tę starą przyczepę do sprawności. Ułatwiłoby to odwiedzanie ludziom twojego gospodarstwa. Serio? Byłoby świetnie. Twoje kurczaki wyglądają na trochę przychude. Przydałoby się wzbogacić im dietę. A skoro o tym mowa, rozważałaś może hodowlę alpak? To bardzo przyszłościowe. Alpaki? Może poczekam z tym jeszcze. Twoja strata. Aurora, dziękuję za zorganizowanie pomocy, która pozwoli mi na nowo uruchomić gospodarstwo. A ty, Raniu, możesz na mnie liczyć, jeśli chodzi o udział w wyborach. Nie żebym obiecywała, że na kogoś zagłosuję. Oczywiście, musisz posłuchać własnego sumienia. Chcieliśmy pomóc, ponieważ tak należy robić, nie dla zyskania głosu. To taki żart. Oczywiście, że zagłosuję na Sigri. A, o, nie zawiedziesz się. Miło było cię znów zobaczyć, Raniu. A ciebie poznać także wielką przyjemnością, Aurora. Odwiedźcie mnie niebawem, okej? Dobra. Bardzo chciałabym pomóc ludziom w Dundull, ale chyba nie pora na to. Musimy jechać do mamy. Lada chwila rozpoczną się wybory. Tyle zachodu, żeby pokazać trzem osobom, że mogą liczyć na Warangerów. Skolby pewnie skwitował, że marnujemy czas, ale uważam, że naprawdę zrobiłyśmy coś ważnego. Zaufanie w społeczności to podstawa, prawda? I to działa w obie strony. Ufam, że dobre wieści same się rozejdą. Z chęcią dalej pomagałabym ludziom w okolicy, ale nie mamy już czasu. Jedźmy do domu, żeby zobaczyć się z mamą przed wyborami. Czy Bonnie nie wspominała coś o naprawieniu przyczepy dla koni? Żeby było szybciej, zawsze możemy zabrać ją do Dundull, a ty i Scarlett pojedziecie obok. Spotkajmy się u mnie w domu jak najszybciej. Ja naprawdę dzisiaj jakoś strasznie powoli czytam. O! Czyli mamy już odblokowane. Dobra. To mi się podoba. No, ale No tak, no. Powiem wam, że totalnie nie wiem, co się ze mną dzisiaj dzieje, co ja mam z mózgiem dzisiaj, ale mam straszny problem, żeby czytać. Czytam tak wolno i mi się mylą słowa. Naprawdę nie wiem, co mi dzisiaj jest. Przepraszam was za to, bo pierwszy raz mam coś aż takiego. Ale mam nadzieję, że nie przeszkadza wam to aż tak. W ogóle nie wiem, czemu mi się teraz tak zacina. Mam nadzieję, że nie będzie błędu sieci żadnego. Bo trochę niefajnie by było. Ale no Star Stable czasem lubi takie rzeczy robić. O, dobra. No jesteście. Zaczynałam się martwić, że przegapicie wielkie wydarzenie. Doktor Eiren, gdzie jest mama? Właśnie poszła na plac. Wybory już się zaczynają. A tak bardzo chciałam jej powiedzieć, że ją kocham. Ona to wie, Raniu. Zaufaj mi. Czemu tak stoisz? Chyba miałaś oddać głos. Musimy się spinać bardziej niż sądziłam. Mam nadzieję, że nie będzie za późno na oddanie głosu. Szybko, Aurora. Musimy dostać się na plac, żebym oddała swój głos. Mogę się z tobą zabrać? Oczywiście. O, myślałam, że zrobią nam wyścig tam na ten plac. A jak ten kot słodko sobie ziewnął. Jak nie lubię kotów, to było fajne, że tak ziewnął. Okej, gdzie są wszyscy? A tu faktycznie jacyś ludzie są. Aha, czyli tu się nic nie zmieniło od ostatniego, jak był ten wiec. Słyszysz ten tłum? Ale wiwatują. Raniu, zadbałam o to, żeby każdy, kto mijał stajnię, pamiętał o zagłosowaniu. Co za ekscytujący dzień. To początek czegoś przełomowego. Też to czujesz? Początek czegoś przełomowego, tak. Cześć, Raniu. Gdy doszły nas słuchy, że osoba, która dopuściła do dewastacji naszego parku przez Get, ubiega się o reelekcję, musieliśmy się wybrać na wybory. Oby twoja mama wygrała. To także moje pierwsze wybory, Raniu. I od razu z tak fajnym kandydatem jak twoja mama. Oczywiście najlepiej byłoby móc zagłosować na ciebie. Dzięki. Wiewiórki wreszcie się zjawiły. Teraz będzie jednogłośnie. Zwierzęta z Mistfall w 100% popierają twoją mamę. Chociaż to głupie, że mogą oddać tylko jeden głos wspólnie ze mną. To naprawdę pech. Raniu, rozmawiałam z twoją mamą o gospodarstwie. Zaoferowała pomoc przy założeniu w miasteczku targu dla rolników. Nawet skontaktowała mnie z właścicielem kawiarni, który będzie mógł teraz korzystać z lokalnych surowców, mleka i jajek. To naprawdę się dzieje, tak jak w mojej grze The Do Drop Devil. Cudownie, Kirsty. Twoja mama to niesamowita kobieta, Raniu. Chociaż nie mogę głosować w wyborach, to cieszę się, mogąc okazać wsparcie. Jorvik potrzebuje kobiet u steru. To chyba cud, że męska rada jeszcze nie puściła wszystkiego z dymem. Tak, hehe. Miałam coś zrobić. Gwizd. Raniu tutaj. Mamo, chodź tu, moja piękna, uparta córko. Muszę mieć kogoś przy sobie na wypadek, gdybym zemdlała.
Proszę wszystkich o uwagę. Wygląda na to, że głosy zostały złożone. Czy mógłby mi ktoś pomóc z urną? Aurora. Oj, biorą nas do urny. Słyszałaś ją, Aurora. Zabierz urnę do talii. Szybko, to napięcie stresuje mamę. A gdzie jest urna? A, czyli my ją mamy już. Nie. Aha, tam jest, dobra. Okej. I chwila prawdy zaraz będzie, kto wygrał. Oj, myślałam, że się zatrzymamy. W sensie tak automatycznie gra nas zatrzyma. Dziękuję, moja droga. A teraz spójrzmy. Pomruki. Czy mogę prosić o uwagę? Będę liczyć głosy. A nie lepiej będzie policzyć je w domu na osobności? Zaoszczędzilibyśmy Sigri kompromitacji. Proszę usiąść i powstrzymać się od uwag, panie Skol. Jeszcze jeden taki komentarz i będę musiała pana z miejsca zdyskwalifikować. Specjalnie przerwałam swój urlop, żeby się tym zająć. Dlatego zrobimy to tradycyjnie, jak na Dundulczyków przystało. Pierwszy głos jest na Sigri. Dalej, mamo. Teraz mamy 3 głosy na Skola. No jasne. I co? I na koniec kolejny głos na Skola. A to daje razem. O rany, jest remis. No i co my teraz zrobimy? No to mamy problem. Zgodnie z tradycją Dundull, decydujący głos należy się urzędującemu. Przepraszam, Aurora, wiem, że ciężko pracowaliście na rzecz Sigri, ale obawiam się, że muszę przyznać zwycięstwo Skolowi. Chyba że ty albo Rania macie jakieś obiekcje. Aha. A czemu ona wybiera tego Skola? Po tym wszystkim, co zrobiłyśmy, ten oślizgły typ i tak wygra? Nie mogę uwierzyć, to nie w porządku. Nie, to nie w porządku. Jak mogłam o tym zapomnieć? Nie pozwól, żeby zakończyła wybory. Zapomniałam zagłosować. Tak bardzo poniosły mnie emocje, że nie oddałam głosu na mamę. Nie będzie remisu. Mama powinna wygrać. To wbrew zasadom. Termin głosowania już minął. Pozwól dziewczynie zagłosować. Ona jest sercem i duszą tego miasteczka. Bez jej głosu wybory nic nie znaczą. Tak. Niech zagłosuje. Niech zagłosuje. Nie. Nie, nie, nie. I chyba wyjdzie na to, że... Aha. Dowiedział się, że przegra i wszystko ten... Porozrzucał kartki. A czemu tylko 3? Niech no spojrzy w te papiery. Aha, bo to nie, to jakieś jego papiery. Czy to jest to, o czym myślę?
Ale co? Dodatkowe głosy, wszystkie za Skolem. Wygląda na to, że szanowny radny podrzucił do urny sfałszowane głosy. Oszustwo, ktoś musiał mi je podłożyć. Bu. Skończ to, Skol, twój czas już minął. Chyba wszyscy już wiemy, kto jest prawdziwym zwycięzcą, ale najpierw... Co najpierw? Aha, że Rania ma zagłosować. Trzeba doliczyć jeszcze jeden głos. O, mamy kolejny ten. No jak widzicie, jak mówiłam, nie mam czasu, żeby wchodzić do Star Stable teraz. Czy mogłabyś zanieść tę kartę Rani i pomóc jej w oddaniu głosu? Oczywiście. A czemu my nie możemy zagłosować? Aha, że tu mamy jechać. Ja bym na przykład też chciała zagłosować. A nie mogę. Możesz mi pomóc oznaczyć urnę dla mamy? Okej, gotowe. Czy mogłabyś odnieść mój głos Tali? Jestem tak zdenerwowana, że aż zrobiło mi się niedobrze. A to czemu ja nie mogę zagłosować? Ach, bo chyba to tylko mieszkańcy mogą głosować. Dziękuję, moja droga. Na mocy przyznanych mi upoważnień niniejszym zaliczam ten głos. Ihi. To oficjalna decyzja. Nawet wliczając sfałszowane głosy, zwycięzca może być tylko jeden. Gratulacje, Sigri. Jesteś nową radną Dundull. Juhu, tak trzymać, mamo. Sigri, Sigri. Będzie jakieś przemówienie? Pewnie tak. Kto by pomyślał, że w tym małym, sennym Dundull odbędą się tak dramatyczne wybory? Ja już swoje zrobiłam. Wracam teraz na urlop. Przekażcie moje gratulacje zwyciężczyni. I co, i będzie jakieś przemówienie? Ja chyba śnię. Nadal nie obudziłam się po tej herbatce, którą przyrządziliście mi z doktor. Nie może być inaczej. Nie, to jest rzeczywistość. Radna Sigri. Trochę potrwa, zanim się przyzwyczaję. Życie z Ranią nigdy nie było nudne, ale od kiedy się poznałyście, wszystko w Dundull stało się znacznie bardziej ekscytujące. Pierwszą zasadą, jaką wprowadzę jako radna, będzie zakaz. Rania i Aurora nie mogą rozkręcać żadnych hec. Tak się tylko droczę. Miasteczko jest wam winne podziękowania. Możecie rozkręcać hece do woli. Ufam wam. O ile potem po sobie posprzątacie. Rania chyba chce ci coś jeszcze powiedzieć. Tylko nie wciągaj mojej córki od razu w kolejne perypetie. Będę jej potrzebować na początku w mojej nowej roli. A i to będzie koniec. Serio? Ja myślałam, że to się nie skończy tak szybko. W sensie szybko, no już tyle odcinków, ale że tak, że dzisiaj się skończy. Udało się nam, co? Razem jesteśmy nie do zatrzymania. Przywykłam do twojego towarzystwa. Nie wiem, jak teraz wrócę do dawnego życia. Jesteś najlepszą przyjaciółką, jaką miałam. To znaczy taką ludzką. Delinkr jest nadal numerem 1. Nie potrafię się żegnać, więc nie róbmy tego. Do zobaczenia, Aurora. I co? I to wszystko? Czy nam się coś nowego tam odblokowało z nimi?
Aha, czyli mamy tu po prostu takie nowe zadania, ale to wydaje mi się, że i tak to jest wszystko, co potrzebujemy w środę, żeby mieć odblokowane. Także zobaczmy to siodło. No, nie mój kolor, ale okej, no i w sumie wiecie co, myślę, że na dzisiaj to będzie koniec, bo chciałam właśnie zrobić sobie tylko te zadania, żeby na środę już na pewno mieć wszystko z nimi związane, zrobione. Także co, no, zapraszam Was do lajkowania, subskrypcji, komentowania, ponieważ bardzo motywuje mnie to do nagrywania kolejnych filmów dla Was. Zapraszam Was również na mojego Instagrama, link do niego macie w opisie tego oraz wszystkich poprzednich filmów. Widzimy się w kolejnym odcinku, także do zobaczenia i pa!